Drogi Trygonie Powietrza, przygotowałam już dla Was karty wskazówki lub też przestrogi, w zależności jak patrzeć na dany problem, dla każdego z Waszych znaków zodiaku. Z okazji takiej, jaką znajdziecie w opisie filmiku. No to zaczynamy od bliźniaków i bliźniaczek. Mamy kartę wisielca. Ta karta może nam wskazywać na to, że mogą być jakieś opóźnienia w płatnościach, opóźnienia w pensji, opóźnienia w awansach, wszystko, co się gdzieś przesuwa w czasie. Druga rzecz, która mi się nasuwa, że może jakieś bliźnięta potrzebują się wycofać na jakiś czas z jakiejś działalności, albo wiecie, tak jak patrzymy na obraz, to jak podejdziemy zbyt blisko w muzeum do obrazu, to nie widzimy pełnego krajobrazu. Musimy się cofnąć o parę kroczków do tyłu, żeby zobaczyć całość, a potem możemy znowu podejść i zobaczyć jakiś detal, który nas interesuje. I tak samo może być w finansach bliźniąt. Dzięki. Waga. Mamy piękną, doniosłą kartę Asa mieczy. Może jakaś waga będzie coś negocjować, będzie ruszać śmiało do działania, nie będzie się wahać, chociaż to może być waszą domeną, ale ja wiem, że wagi nie chcą w kółko słuchać o tym, że jak są wagą, to się wahają, rozumiem was. A mała przestroga, żeby w tych negocjacjach nie powiedzieć czegoś za dużo, nie ma sensu, czasami milczenie jest złotem, nawet zawsze, tak? Mowa srebrem, więc co tam trzeba, to ugrajcie, zdobywajcie, podnoście ten miecz i powodzenia. Jeśli chodzi o wodnika, wspaniała karta czwórki buław. Ona nam mówi między innymi o tym, że może być tak, że niektóre wodniki będą podpisywać jakąś umowę, zawierać jakiś kontrakt handlowy, zakończą z sukcesem jakieś negocjacje, będą coś świętować. Super. Drogi Trygonie Powietrza, dobrej reszty poniedziałku i całego tygodnia. Pozdrawiam serdecznie.